Okej, cześć siemaneczko, wi witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Ghost of Tsushima. Z gry Ghost of Tsushima. No tak, i co? Wchodzi intro i zaczynamy. Okej, lecimy. Eee, konia. Dobra, lecimy dalej. Eee, za niedługo jesteśmy na miejscu. I zobaczymy, co tu będziemy musieli zrobić. I ten, yy, wyczyściłem playkę z tatą. Tam niby chciałem do serwisu dać i ten, tak się mówiłem, ale wyczyściliśmy sami.
Panie Sakai,
To nie jakoś kuwa trudno.
Czy żona zdrajcy powiedziała, gdzie się ukrywa?
gdy poruszam temat, zaczyna rozpaczliwie szlochać.
Termopady zmieniliśmy, pastę też.
Zaczynam. Może posłucha młodego samuraja.
I o wiele cisz, cichsza jest.
W środku.
Poczekaj tu.
Mąż. Mąż. I tutaj musimy wyjść. <laughs> A, rozwalimy.
O nie.
Pani, który na mami, mami.
Pani Masako chce mnie zabić. Widzę to w jej oczach.
Nie. Panie, który na mnie spojrzałeś.
Pozwolę jej na to.
Powiedziałam wszystko.
<laughs>
Hachi przynosi listy dla twego męża, więc mają kontakt. To kwestia czasu, zanim Masako nakryje ich oboje.
Nie, proszę go ocalić.
To się może udać, jeśli dotrę tam przed nią. Dobrze go znasz. Gdzie może się chować?
Niech pomyślę.
Hino, to ważne. Twój mąż mordował niewinnych. Wrócę tu.
I teraz kurwa nie powiedziała nam?
No i?
No i gówno.
Dam jej czas, żeby sobie przypomniała.
Co jej oferowałeś?
Przejdźmy się.
Znam miejsce, gdzie nas nie usłyszy.
Dobra.
Powiedziałem Hinie, że postaram się uratować jej męża.
Wiesz, że go zabiję.
Musiałem zdobyć jej zaufanie.
Więc kłamałeś.
Powiedziałem, że się postaram.
Ale daleko poszliśmy, wow.
Co powiesz
Że nie mogłaś wybaczyć tej krzywdy, a ja nie staję na drodze prawu.
Gdziekolwiek nie spojrzę, widzę noc śmierci mej rodziny.
Gdy zmarł mój ojciec, długo nie wracałem do domu. Puste ściany szybko się rozpadają.
To już nie jest mój dom. Tu zginęła moja rodzina. Wciąż widzę rączki trzymające zabawki. Złotą szarfę oplatającą ciało mej siostry. Nikogo już nie ocalę. Została mi zemsta.
A zemsta coś daje, kurwa? Chyba nic nie daje zemsta. Tylko krzywdzi.
Powinna grać muzyka.
Co?
Moje wnuki śpiewały tu ze mną piosenki. Świętowaliśmy zmiany pór roku. Nigdy już ich nie usłyszę. Dziękuję.
Hina!
Ruszaj do domu!
O co chodzi, kurwa?
Cholera.
Hina.
Znajdź mordercę! Już!
Zabili ją.
Musi być trop.
Nie tu. Nie tu. Tu. Nie. A tu.
Tędy.
Okej, tu. Tak. Są ślady. O ja pier- A tu? Tak.
Dlaczego ktoś zabił Chinę?
Abyśmy nie znaleźli Sadao.
No właśnie.
Zdrajcy wiedzieli, że ją mamy.
Od drwala był spory kawałek. Wielu widziało nas razem.
Zrobiłaś to specjalnie. Miała być przynętą.
Liczyłam, że zjawi się jej mąż.
A teraz niewinna kobieta nie żyje.
Zdrajcy ją zabili, nie my.
Uczyniłaś z niej cel.
Racja, racja. Tutaj.
Tylko jedne ślady. Ktokolwiek ją zabił, jest sam. Hina nie żyje. Musimy go mieć żywego.
Ciekawe kto to jest. Co, zbliżamy się? Do niego? A nie.
Wstawaj!
Pomocy!
Nie może zginąć.
Jak?
Tam jest ten typo. Czy typiara?
Rana jest głęboka. Nie chcę tak umrzeć.
Kurwa.
Ja krwawię. Pomocy!
Okej. Gin! Jest. Tu on nie.
Nie, nie ty!
Hachi!
To on?
Brat Sadao.
Zabił? Nie.
Czemu zabiłeś Hinę?
Ta?
Próbowałem ją uwolnić. Nie słuchała. Chciała pomóc Sadao.
I zabiję się.
Wołała cię. Nie, nie chciałem.
Gdzie twój brat?
Zawiodłem go. Ale nie zdradzę.
Nie umieraj! Mów, gdzie jest!
Czy on sam się zabił?
Nie żyje.
Czy co?
Śmierć Hiny była na nic!
Zamordowali ją zdrajcy, tak jak moją rodzinę. Nie przerwę poszukiwań.
Nosił listy dla brata. Może jakiś miał.
Co znalazłeś?
Mapa należy, należąca do ha, Hagiego, brata Sadao, zarządcy farmy Kuta. Zawartość Zawarto w niej szczegółowe trasy pokonywane przez Hagiego. Mhm.
Mapę tras zaopatrzenia.
Woził jedzenie dla uchodźców. Może Sadao się w jakimś ukrywa. Udaj się do najbliższego obozu i porozmawiaj z mnichem. Może odczyta coś ciekawego z mapy.
Co z tobą?
Pochowam Chinę. Zasługuję na to. Spotkamy się potem w obozie.
Okej, dobrze. I co, skończone? Ty zadanie, mąż? A to wygląda. Możemy się przenieść. Tu. Szybka podróż. A, tu jest szybka podróż. Zaraz jest tego. Okej, jesteśmy zaraz. Jak to kurwa ten... W drugą stronę.
No walczmy!
No walczmy!
Jest. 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 Koniec.
Wszystko będzie dobrze.
Ocalona.
Idź, pilnuj się.
Proszę, przyjmij ten mały podarek.
Dzięki. Dziękuję. Dzięki. Dziękuję. Drugi poziom. Nie to. Wtedy idę do nich zobaczyć, czy oni nic nie mają przy sobie.
Myślałam, że to koniec.
Chyba nie mają. A tu jeszcze nie żyje. Ginia. Gienia. Giń. Tam.
Mam znaleźć mnicha, który zarządza obozem.
Tu.
Może zdoła odczytać mapę, którą znalazłem przy bracie zdrajcy.
Panie Sakai, dobrze cię widzieć.
Ziącin. Mogłem się ciebie tutaj spodziewać.
Jak mogę służyć, panie?
Jak dobrze znasz ziemię?
Jutkin.
To ja założyłem wszystkie obozy.
Ta mapa coś ci mówi?
Hmm. Rozdajemy je woźnicom, którzy dostarczają jedzenie. Mają oznaczone obozy, więc nikogo nie pominą. Czy to krew?
Czy jest tu coś poza waszymi obozami?
Podobno nasi ludzie zabijają się nawzajem w Ariake.
Zdrajcy żerują na bezbronnych. Zamordowali kobiety i dzieci z klanu Adachi. Trzeba pomścić te zbrodnie.
Ta mapa pokazuje latarnię w Ariake. Nie mamy tam obozów, ale podobno teren przejęli niedawno bandyci.
Nie bandyci. Coś gorszego.
Przybyła pani Masako. Chyba wolałaby pomówić z tobą.
Trudno uwierzyć, że samurajów pokonano. To jakiś koszmar. Nie bałam się bandytów i piratów, bo przecież...
Masako.
Przywódca wioski Kuta może być w latarni.
Klan Adacich zbudował ją dla Ariake. Ten zdrajca nie ma wstydu.
Sadao ma wielu strażników. Na pewno nas zauważy.
I dobrze, chcę, żeby ten zdrajca zdążył poczuć strach przed tym, co go czeka.
Chodźmy.
Dobra, lecimy.
Czemu Sadao cię zdradził?
Oskarżyłam go o kradzież ryżu. Głodzenie ludu dla zysku.
Uważasz, że jego kradzież dotknęła Kutę?
Nie mogłam tego udowodnić. Ale to była katastrofa. Wiem, że coś ukrywał.
Źli ludzie dobrze skrywają swoje zamiary. Strażnicy.
Tchórz się kryje na górze. Sadao! Przyszłam po twoją głowę!
Coś tu słyszałem. Lepiej to sprawdzę.
Zmierzmy się!
Zrobię dobry użytek z tego
A tak, kurwa, przegrasz, typie. Ta kurwa coś robi, czy nie? Ta pani Masago. Chyba kurwa nic nie robi w ogóle. Na to wygląda. Albo już od razu idzie do tam do tego zamku? Tej kurwa zamek czy co?
Nie zdoła nam uciec. Na ziemię!
Ja pier... Kurwa autocelowanie na wroga. Kurwa szybciej, a nie.
Nie! Sobeus! Padnij! Na ziemię! Padnij! Na ziemię! Nie ma szans! Nie może uciec!
No dawaj. Dobra.
Okrążyć go! Jesteś mój! Dobrze! Nie opuszczać! Tak! Jest za szybki! Za nim szybko!
No dawać. Okej. Ho, ho, ho.
Zabiłaś mi Chinę i brata!
Zginęli przez ciebie!
Powinnaś była zginąć z rodziną!
Też żałuję!
Co ona jemu tam?
Nie.
Ona zabije go?
Zabiłaś Sadao.
Zabiła go.
Masako.
Pomógł w zamordowaniu moich bliskich. Dlaczego? By zaspokoić swój gniew?
Gdy Mongołowie pokonali samurajów, chciałem z nimi umrzeć. Rzuciłem się do walki, której nie mogłem wygrać. Tak. Było łatwiej.
Jak możesz żyć?
Pamiętam, kogo mam bronić i kogo pomścić.
Zdrajca nie żyje. Rozejdzie się wieść, że przetrwałam i poluję. Przestraszą się, popełnią błąd.
Uważaj na siebie, Masako.
Ty też. Jesteśmy w tym razem.
Znajdziemy innych zdrajców z tej listy, ale najpierw uratujmy mego wuja.
Będę na farmie Kaneda, gdybyś mnie potrzebował.
To ona jego zabiła. I no. I co? Kolejne zadanie skończyliśmy. I no. Y, sobie tu zakończymy ten odcinek. Sobie polecimy y, z tym wszystkim dalej w, w kolejnym odcinku. Y, Co tu jest za zadanie kolejne? Gdzie tu jest ten? Nie. Co naprawdę mapa ten i... Gdzie to jest? Gdzie ona jest? Dalej. Gdzie z, z je, ją, z nią jest, y, są zadania. No kurwa. Dobra, w dupie. I co? Jak ten odcinek się wam spodobał, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. Jak lubisz moje filmy, mój kanał oglądasz, to weź zasubskrybuj z dzwoneczkiem, wchodź do opisu kanału oraz filmu na kanał oraz filmu no, na, soc na social media wchodź yy, i co? Mm, się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć.